Gniezno staje się jednym z prężniejszych ośrodków capoeiry w kraju. Działająca w naszym mieście Grupo Axe Capoeira w miniony weekend podejmowała Mestre Barrao, który uważany jest za mistrza stulecia. Brazylijczyk przyleciał specjalnie na trzeci Reuniao do Grupo Axe Capoeira.
Przez 3 dni adepci afrobrazylijskiej sztuki walki szkolili się pod okiem swojego mistrza i instruktorów z Brazylii, Czech i Niemiec. Była to najważniejsza w tym roku impreza Axe Capoeira w środkowej Europie, dlatego obok Polaków w hali drugiego liceum ogólnokształcącego ćwiczyli również Czesi. Mestre Barrao to założyciel grupy Axe Capoeira, który na co dzień prowadzi ośrodki w Brazylii i w Kanadzie. Marcos da Silva zaczął naukę capoeiry już jako dziecko. Zainspirowała go do tego przede wszystkim towarzysząca tej dyscyplinie muzyka. Dziś jednak przyznaje, że capoeira to znacznie więcej.
For me, capoeira is everything. The sports, the arts, the music, the history, the philosophy of life.
Dla mnie capoeira jest wszystkim. Jest sportem, sztuką, muzyką, historią i filozofią życia i czymś więcej.
That's the more important things. Because capoeira is a part of my life.
Sporo jej zawdzięczam.
Beside the culture, sport, and arts, there is much more.
Jest w moim życiu sportem i sztuką. Podczas tygodniowej wizyty w Grodzie Lecha mistrz spotkał się z prezydentem Jackiem Kowalskim, który wręczył mu m.in. album z fotografiami Gniezna, a jednocześnie obiecał, że będzie wspierał rozwój tego specyficznego sportu.
Dzisiaj sporo młodych ludzi ćwiczy, ćwiczy charakter, ćwiczy ciało. To jest bardzo ciekawe i stąd jesteśmy razem.
Około 100 wychowanków Axe przez 3 dni zgrupowania doskonaliło swoje umiejętności pod okiem mistrza stulecia. Uczestniczyli oni także w Festa Brasil w jednym z gnieźnieńskich klubów. Gnieźnianie natomiast mieli okazję zobaczyć w akcji samego mistrza i instruktorów podczas niedzielnego pokazu. Sam Mestre Barrao uznał gnieźnieńską imprezę za bardzo ważną i wpisał Reuniao na stałe do kalendarza imprez Axe Capoeira.
The workshop is more like a cultural exchange, experience exchange with different teachers, with the students from different cities in Poland.
Te warsztaty to możliwość kulturowej wymiany, wymiany duchowej, doświadczeń nauczycieli i adeptów z różnych miast Polski.
I think to make the students open their minds to the capoeira.
Efektem jest otwarcie umysłów uczniów na capoeirę.
Can see capoeira is not just a jump or fight or music, it's much more, right?
Na to, że tu nie chodzi tylko o skakanie i walkę, ale też o muzykę i coś więcej.
So more they learn, more they open their mind to the culture.
Istotniejsze jest otwarcie umysłu na kulturę. Do sukcesu tego wielkiego wydarzenia przyczyniła się przede wszystkim determinacja Cajueiro Krzysztofa Moszyka, trenera gnieźnieńskiej grupy Axe. Współorganizatorem było Stowarzyszenie Konfraternia Teatralna. Już dziś wiadomo, że za rok Reuniao towarzyszyć będzie Festiwal Kultury Brazylijskiej, który rozegra się w restauracji Pod Piątką.